W dzisiejszym odcinku zrobimy cosplay Wednesday Addams, a później wyjdziemy tak na miasto, do centrum Krakowa i zobaczymy reakcję ludzi na mój cosplay. Jest to mój pierwszy cosplay w ogóle oficjalny, więc koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i dajcie znać w komentarzu, jaki cosplay powinnam zrobić w kolejnym filmie. Na początek peruka Wednesday i ja wybrałam sobie taką czarną, która ma już zrobione warkocze. Okej, mamy tutaj dwa warkocze, więc ubierzemy ją i do tego będziemy dopasowywać już makijaż. Włosy założone, teraz jestem zdecydowanie bardziej Wednesdayowa. Podkład mam już na sobie, więc przechodzimy do nałożenia korektora pod oczy oraz na oczy. Korektor pod oczy, jedno oko, drugie oko, tutaj i jeszcze w kąciku i tutaj w drugim kąciku. A teraz blendujemy. Czas na brwi. Ja do tego używam zazwyczaj takiego pudru w mydełku, ale że on jest brązowy, a chciałabym dzisiaj pójść trochę bardziej w czerń, to postaram się znaleźć jakiś zamiennik. I ja mam do wyboru tutaj, słuchajcie, albo taką czarną kredkę, nie wiem, czy to nie będzie ryzykowne, albo mam też szminkę. Jest to czarna szminka, którą nałożę później na usta. Wygląda ona tak. Nałożę sobie trochę właśnie tego czarnego koloru szminki na końcówkę tego pędzla. Mam nadzieję, że wyjdą fajne brwi. Brwi mamy zrobione, więc przechodzimy do oczu, do powiek tak naprawdę i zrobimy sobie takie lekko naturalne, ale z podkreśleniem tej czerności, no i ogólnie źrenicy całego oka. No właśnie, jak już mowa o źrenicach, to przygotowałam sobie także soczewki, słuchajcie. Zamówiłam je sobie specjalnie do tego cosplayu. Mamy soczewki czerwone oraz mamy fioletowe soczewki. I tak potem się nad tym dłużej zastanawiałam i stwierdziłam, że w zasadzie Wednesday ma takie ciemnobrązowe oczy, czyli takie, jakie mam ja. Więc ja do tego cosplayu w zasadzie soczewek nie potrzebuję, więc dzisiaj ich nie użyję, wykorzystam je w jakimś outficie halloweenowym, więc no, zasubskrybujcie, żeby tego nie przegapić. Najpierw zacznę od takiego jasnego, beżowego cienia i wykorzystam właśnie taką paletkę, kupiłam ją z Eveline. Więc w ruch wchodzi czarna kredka i spróbujemy sobie tutaj na górze oraz w kąciku oka pomalować właśnie takie czarne linie.
Oko mamy skończone i nałożyłam sobie też w międzyczasie piegi takim stickiem z Eveline. Bardzo prosta aplikacja, więc dacie radę. I teraz sobie to jeszcze zblendujemy i nałożymy na to konturowanie oraz puder. Klepuję sobie te piegi, żeby one nie były aż takie wyraziste, słuchajcie. I zaraz to wszystko przypudruję, a konturować będę to na sucho. Kupiłam ostatnio taki puder do testów z Max Factor, więc sobie go teraz sprawdzimy. Konturowanie, czyli bronzer, i użyjemy sobie też różu, ale dosłownie ociupinkę, dlatego że no Wednesday raczej jest taka blado-trupia, więc dosłownie tylko tak muśniemy.
And when I'm out, I'm looking for that vintage fling.
Czas na usta, więc użyjemy sobie naszej czarnej szminki na zewnątrz ust, a wewnątrz pójdziemy w taką bordo szminkę, dlatego że Wednesday ma trochę takie ciemnoczarne usta, ale one są lekko takie czerwonawe, są tak podkreślone takim właśnie bordem. Bordem się mówi? Bordem, więc też tak zrobimy. Tak wygląda propozycja makijażu Wednesday zrobiona przeze mnie, a teraz idziemy ubrać sukienkę. Tak wygląda sukienka Wednesday, w którą się teraz przebieram i pokazuję Wam cały efekt końcowy tego cosplayu. Oto efekt końcowy mojego cosplayu. Teraz lecimy na miasto zobaczyć reakcję ludzi, a wy dajcie znać, jak Wam się podoba mój cosplay i zostawcie kciuka w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Znalazłam się już w centrum miasta i idziemy sprawdzić, jakie będą reakcje ludzi na mój cosplay. Idziemy sobie, słuchajcie, prosto w stronę rynku. Na razie nie ma tutaj dużo ludzi, więc jest bezpiecznie. A pogoda? Jak na Wednesday, no to dopisała, dopisała, jest pochmurnie i pewnie będzie deszczowo. Okej, pierwsze osoby się na mnie patrzą, zerkają, ale na razie nic nie mówią, nic nie mówią. A ja wzięłam też dla porównania figurkę Wednesday, więc pewnie jeszcze coś z nią nagram. Okej, tam panowie. To był mocny look na mnie, słuchajcie. Fajne jest to, że z jednej strony trochę tak dziwnie, bo wszyscy się na mnie patrzą, a z drugiej strony nikt mnie nie rozpozna. Nikt nie wie, że to jestem ja. Nikt. Więc to daje mi taki bufor bezpieczeństwa. Mierzając przez miasto, zobaczyłam, że znajduje się tutaj pewien sklep, w którym znajdę kilka rzeczy, które mi się spodobają jako Wednesday. Zresztą sami zobaczcie, co tutaj mamy. Halloweenowe dynie i różne ozdoby, kociołek, a do tego duchy. Wow, mega fajne. Kot, czarny kot. Ja nie mam swojego zwierzątka, nie mam swojej rączki. Dajcie znać, jakie zwierzątko by do mnie pasowało.
Ale ta torba mega mocna, trumna. Myślę, że każda Wednesday znajdzie coś tutaj dla siebie. Idę zrobić teraz rundkę w koło rynku. Zobaczymy, jakie będą reakcje, czy będą jakiekolwiek, czy ktoś do mnie podejdzie, może nie. Myślę, że ogólnie to mnie nikt nie rozpozna. <laughs> Nikt mnie nie rozpozna jako mnie, ale jako Wednesday może akurat. Zobaczymy. Zrobimy tą rundkę i sobie to podsumujemy, a potem pójdziemy do Starbucksa po jakieś magiczne zamówienie. Rozwaliłabym komuś łeb. <laughs> Wyjęłabym wnętrzności z kogoś i zamroziłabym jak te wiewiórki. Potem bym zrobiła sekcję zwłok. Zjadłabym to. Ej, ciekawe, czy w Starbucksie są w stanie zrobić mi jakiś czarny Wednesdayowy napój. Sprawdzimy to. Ktoś rozpoznał mnie podczas robienia shortsa. Udało się, jest 1-0. Tutaj macie przebitkę. Hej! <laughs> Dobrze, dobrze, ktoś mnie rozpoznał. Więc tutaj wydaje się, że cosplay całkiem niezły, całkiem niezły. Ale sprawdźmy jeszcze więcej osób, sprawdźmy jeszcze więcej osób tutaj na rynku. No trochę się dzieje, jest trochę ruch. Chociaż wydaje mi się, że już kończy się sezon taki turystyczny. Zaczyna się okres halloweenowy, bożonarodzeniowy. No, ale jeszcze tutaj parę osób może złapiemy. Możemy do kogoś podejść i nie mówić nic, jak Wednesday. Ale czy ja tu znajdę kogoś takiego? Do kogo mogłabym to zrobić?
Właśnie nie. Krakowski ekwiwalent.
Fajne, jak ktoś powiedział Wednesday, ktoś powiedział Wednesday, ktoś powiedział Wednesday, jest, let's go, let's go, udało się. Dobra, nie? No, dobra, dobra. Druga próba teraz, słuchajcie. Bye! Słodziaki rozpoznały Wednesday. Małe były te dzieci. Jest dobrze, rozkręcam się. I to jest śmieszne w sumie, bo najlepsze jest w tym wszystkim to, że nikt nie wie, że to jestem ja. To ja to kocham. Zamówiłam właśnie w Starbucksie mroczny napój. Jedyny, jaki udało mi się dostać, był czekoladowy. Sprawdźmy, jak smakuje. Moje imię niepoprawnie zapisane. Toż to skandal. Mam uczulenie na słodkie. Zdecydowanie wolę gorzki smak. Jeżeli podobał Wam się tego typu film, to zostawcie kciuka w górę, suba i widzimy się w kolejnym odcinku. Regularnie filmy są co czwartek o 16:16, a czasami wlatują właśnie jakieś ekstra.